Czołem performatorzy, witam Was bardzo serdecznie w niedzielnych mechanizmach wykonania. I oczywiście e, bardzo serdecznie proszę Was o kolejne subskrypcje na kanale. Już zbliżamy się do tych trzech i pół tysiąca subskrypcji, także mam nadzieję, że już niedługo dojdziemy do koń-, na koniec wakacji do tej, do tej piątki. No, mam takie optymistyczne podejście do tego, że na koniec, e, e, wakacji dojdziemy do pięciu tysięcy, a może na koniec roku albo na rok kanału do dziesięciu tysięcy. E, no ale nie powiedziałem tego słowa zupełnie przypadkowo. E, optymizm. Tak, dzisiaj będzie o optymizmie. E, o tym, czy optymizm jest jakimś złudzeniem, że tak naprawdę na ile ten optymizm jest jakimś zaklinaniem rzeczywistości, kompletnie nierealistycznym, a na ile ten optymizm może być realnym czymś, co będzie zwiększało naszą jakość wykonania. Na ile właśnie optymizm może nam w jakiś sposób szkodzić, a na ile pomagać. I dzisiaj, e, w programie powiem Wam właśnie, czym jest optymizm, jakie są jego podstawy, także biologiczne podstawy. Powiem trochę o tym, jak możemy ten optymizm budować oraz jakie są pułapki optymizmu, bo to też jest bardzo istotna kwestia. A więc, moi drodzy, zacznijmy. Czym jest optymizm? Optymizm to nie jest tylko pozytywne nastawienie do świata. Ale tak naprawdę optymizm to jest pewna atrybucja, czyli wyjaśnianie przyczyn różnych zdarzeń. I tutaj takim czołowym psychologiem zajmującym się w ogóle tematyką optymizmu jest Seligman. I on stworzył pewnego rodzaju model optymizmu, model wyuczonego optymizmu, o którym Wam właśnie teraz powiem. Ten model jest bardzo mocno związany właśnie z atrybucją, czyli przypisywaniem przyczyn danych zdarzeń. I teraz, moi drodzy, Co robi optymista? Czyli jak optymista, optymistka przyjmuje, jaką ona, on przyjmuje atrybucję. Otóż przy sytuacjach korzystnych, pozytywnych, optymista przypisuje to jako wewnętrzną, wewnętrzną, wewnętrzne sprawstwo pozytywnego zdarzenia, trwałe i globalne. Czyli jeżeli zdarzyło się, powiedzmy, coś pozytywnego, nie wiem, wygrałem jakąś walkę, jakieś starcie ze swoim przeciwnikiem na ringu, to będę uznawał, że tak, to ja jestem odpowiedzialny, to moje sprawstwo tej wygranej, to sprawstwo nie jest tylko teraz, tylko jest trwałe, ja po prostu wygry- będę wygrywać. I globalne, to znaczy, że ja po prostu jestem mega zawodnikiem. Natomiast negatywne sytuacje optymista będzie atrybuował, czyli nadawał im przyczynę zdarzenia jako zewnętrzne, chwilowe i lokalne. Co to oznacza? Przegrana walka. Optymista powie, przeciwnik był bardzo silny, czyli na zewnątrz. To jest chwilowe, czyli to jest po prostu jedna przegrana walka. Tylko to znaczy, tylko tu i teraz. Oraz będzie jako lokalne, to oznacza, że ja mimo tej przegranej walki nadal jestem dobrym zawodnikiem. Natomiast pesymista będzie zupełnie robił odwrotnie. Czyli po wygranej walce powie sobie tak, to na zewnątrz, przeciwnik był słaby. E, tak naprawdę to tylko, to tylko przypadek. To jednorazowa walka wygrana. I tak naprawdę jestem słabym zawodnikiem, ale wygrałem. Tu i teraz. Prawda? Natomiast no, negatywną o, sytuację, czyli przegraną, będzie mówił w taki sposób. O rany. To moja wina, wewnętrzna atrybucja.
E, to będzie zawsze i to cały ja jestem beznadziejny. Czyli pesymista będzie zupełnie gdzie indziej szukał przyczyn zdarzeń. Czyli zupełnie właściwie można powiedzieć, że odwrotnie niż optymista. Moi drodzy, w ogóle to takie nastawienie, czy pesymistyczne, czy optymistyczne, jest związane z biologią mózgu. Czyli z działaniem przede wszystkim serotoniny, czyli takiego można powiedzieć neurotransmitera szczęścia. U ludzi bardziej optymistycznych ta serotonina po prostu jest większa, jest więcej jej. Z dopaminą, czyli takim neurotransmiterem, który jest odpowiedzialny za oczekiwanie nagrody. I znowu tutaj dla optymiści będą mieli więcej tej dopaminy. Oraz optymizm jest związany z działalnością, z działaniem e, kory przedczołowej po lewej stronie. I u osób, które mają takie bardziej optymistyczne podejścia, ta kora mózgowa przedczołowa po lewej stronie jest po prostu bardziej aktywna. Ja mówię na razie o tym, jak to jest tak biologicznie, bez zmiany. Czyli osoby, które mają tendencje optymistyczne, bardziej właśnie u nich są aktywne te rzeczy, o których mówiłem, a pesymistyczne mniej są aktywne. Natomiast mamy coś takiego jak neuroplastyczność mózgu. Czyli to oznacza, że pod wpływem doświadczeń zewnętrznych, pod wpływem treningu, w jakiś sposób nasz mózg może inaczej funkcjonować. Czyli jeżeli będziemy uczyli się tego optymizmu, to będzie wzrastała nasza aktywność w naszej korze przedczołowej, lewej, będzie wzrastała liczba serotoniny i dopaminy. Także możemy trenować, moi drodzy, właśnie ten optymizm. I dzięki temu w jakiś sposób zwięk-, zmieni-, zmienić naszą strukturę biologiczną mózgu. Czyli to się da wypracować. Jak można trenować? Przede wszystkim zacząć od takiej praktyki mikrosukcesów, czyli zauważać małe, nawet naprawdę najmniejsze sukcesy, czyli to, co zrobiłem tak, jakbym chciał. Możemy sobie tutaj porozmawiać z takim wyobrażonym, optymistycznym trenerem po porażce. Czyli co optymistyczny trener powiedziałby po porażce? Ja lubię takie stwierdzenie po porażce czasem, to nawet lepiej i sobie wytłumaczyć dlaczego. Po porażce można sobie zadać trzy bardzo ważne pytania właśnie związane z tą teorią atrybucji. Czy to na pewno moja wina? Czy to ja jestem za to odpowiedzialny? Czy tak napra- czy tak, czy tak będzie zawsze? Czy ta porażka będzie się zawsze zadziałała, za-, zadziewać? I czy to dotyczy wszystkiego w moim życiu? Czy ta porażka na przykład w sporcie to jest moją globalną porażką? Zadajmy sobie to pytania, te pytania i naprawdę szczerze postarajmy się na nie odpowiedzieć. Możemy poprosić o konsultację naszego wewnętrznego, optymistycznego trenera. Możemy się zastanowić, co byśmy powiedzieli komuś innemu, gdyby z taką porażką do nas przyszedł. To bardzo rozwija i empatię, i optymizm. Można też się zastanowić, taką kolejną techniką jest trening wyobrażeniowy, czyli zastanowić się, co będzie, jaki będzie stan, jeżeli będę robił wszystkie rzeczy krok po kroczku, powolutku, ale stanowczo. Moi kochani, bardzo istotne jest to, żeby przy tej atrybucji porażki, żebyśmy mogli zbudować taki zdrowy optymizm, jest też pewne jednak zastanowienie się nad wewnętrznym sprawstwem tej porażki, ale nie na zasadzie, że ja sobie teraz będę jechał swoją samokrytyką i wewnętrznym moim niszczycielem i krytykiem, tylko zastanowię, zastanowił się, co ja mogę, czy coś ja mogę zrobić inaczej. I w sporcie na najwyższym poziomie to jest bardzo ważna rzecz, żeby nie podchodzić do tego tylko tak bardzo optymistycznie, że to na pewno na zewnątrz ta porażka, tylko żeby zdroworozsądkowo do tego podejść i żeby zastanowić się, co ja mogę inaczej zrobić. Czyli nie osadzać się w przeszłości, co ja zrobiłem, jak ja zrobiłem, tylko co mogę na przyszłość zrobić. Czyli dać sobie taki feed forward. Nie tylko oczywiście w sporcie, ale w biznesie, na najwyższych poziomach wykonania dobrze jest sobie pracować nad tą atrybucją wewnętrzną, ale chwilkę po jakimś czasie. Nie od razu po przegranej, tylko potem sobie zrobić fajną analizę. Bo musimy też uważać z tą atrybucją wewnętrzną porażki z tego względu, żeby ona nas po prostu nie za bardzo docisnęła do gleby.
Czyli tak trochę realizmu, realistycznego optymizmu bardzo nam się, moi kochani, przyda. No bo dlaczego też o tym mówię? Ponieważ trochę nierealistyczny optymizm, zbyt duży optymizm też ma wiele pułapek i zagrożeń. No bo jeżeli ja będę tylko patrzył na świat przez różowe okulary, czyli to jest tak zwany efekt Polianny, się nazywa w psychologii, no to ja nie zobaczę żadnych zagrożeń. Więc to uważajmy z tym. Jest jeszcze tak zwane zjawisko biasu optymizmu, które polega na tym, że ja widzę swoją przyszłość tylko w różowych barwach i że mnie to, co złego innych ludzi dotyka, mnie nigdy nie dotknie. Czyli to innym zdarzają się wypadki, nie mi. To inni chorują, nie ja. To jest pewne zniekształcenie poznawcze, na które też bardzo ważne, żebyśmy yy, widzieli to, że takie zjawisko jest. Ja, mając też jako człowiek takie bardzo czasem optymistyczne podejście, może mnie to doprowadzić do wielu ryzyk tak naprawdę. Co jest też istotne, to też jest takie zjawisko, że my myślimy, że mamy nad wszystkim kontrolę czasem. I to też jest pewna pułapka optymizmu. Więc nie nad wszystkim mamy kontrolę, nie wszystko możemy skontrolować. To, co nam się wydaje idealne, może nim nie być. Ludzie inwestują czasem myśląc, ja mam kontrolę nad tymi bitcoinami, nad tą giełdą. No ale właśnie, przyjdzie jakaś kompletnie nieoczekiwana, nie, kompletnie nieoczekiwana sytuacja i nagle akcje spadają. I my tego nie możemy przewidzieć. Więc słuchajcie, ten optymizm taki nierealistyczny faktycznie może nam, może nas doprowadzić do porażki, do kontuzji i zwiększyć ryzyko. Bardzo istotne jest właśnie to, żebyśmy w budowaniu swojego optymizmu realistycznie, ze świadomością patrzyli na to, że czasem ten optymizm może szkodzić. Czyli jeżeli będziemy mieli tego świadomość, jak działa optymizm, możemy wziąć z niego jak najwięcej, a jednocześnie jak najbardziej zredukować te straty, które będą wynikały z tego nierealistycznego optymizmu, moi kochani.
Moi drodzy, chciałem się Was zapytać, tak na koniec, jak Wy interpretujecie swoje sukcesy, a jak Wy interpretujecie swoje porażki? Czy uznajecie się za optymistów, czy za optymistów przesadnych, czy że realistycznych optymistów, a może jesteście, czujecie się pesymistami? Napiszcie proszę w komentarzach o tym, bo to mnie bardzo, bardzo, bardzo ciekawi. Jeśli film się Wam podobał, to bardzo proszę Was o lajki. A jeśli chcecie wesprzeć kanał i stwierdzacie, że te treści są jakkolwiek dla Was wartościowe, to wejdźcie na w w w kropka patronite kropka p l ukośnik performatorzy, obejrzyjcie, jakie są tam opcje i jakie korzyści z tego mogą wynikać. No i podejmijcie jakąś decyzję, która będzie Waszą decyzją, Waszym wyborem. Moi kochani, ja tymczasem Wam bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam cudownej niedzieli, optymizmu, realistycznego optymizmu w życiu, no i mechanizmy wykonania już w przyszłą niedzielę, ale oczywiście śledźcie moje shorty, nie tylko tutaj, ale także na TikToku. Czołem, kochani performatorzy i performatorki. Do zobaczenia.